W Dniu Chłopca życzymy Wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dobrych ocen w nauce. Życzymy Wam, żeby ten dzień był dla Was wyjątkowy, radosny.
Radosny, miły i, szcz- i szczęśliwy. Prosimy Was, żeby nie ciągnęliście nas za włosy i nie dokuczali nam.
Dzień Chłopca z przymrużeniem oka. Dlaczego nie? Pozwólmy chłopcom na odrobinę radości. Śmieszne wierszyki na Dzień Chłopaka rozbawią go do łez. W chłopięcym już to stwierdzić wieku, że świat wciąż robi ci na przekór. Na drodze życia o, już od razu znaki zakazu. Nie wolno piłką rzucać w okno, nie wolno kąpać się, bo mokro. Nie wolno kłamać, życie wiośnie, nie wolno kląć, aż się dorośnie. Bo wciąż ci mówią, wstydź się, wstydź. Gdy w wiek męski zdołasz zmienić tę młodość szkolną i mozolną, wolno ci się będzie ożenić i znów ci nie będzie wolno. Z okazji waszego święta my, dziewczyny, życzymy każdemu chłopcu, dziewczyny, tylko tej najfajniejszej, ciastek tylko tych najsłodszych, samochodów tylko tych najszybszych, zabaw tylko tych najweselszych, przygód tylko tych najciekawszych i butów takich, co najlżejsze, w których wszędzie mógłbyś dotrzeć.